To też nie na na mnie. No. Samochód jedzie. Uważajcie? Puszczajmy, samochód jest To samochód jedzie, bardzo wysoko. To Ona prostu pójdę. Puszczam się do mnie. Puszczam się do mnie. Puszczam się się mnie. się Nie mogę puśki nagrać?

Głupo. I po razem A co, a to spadnie może? <laughs> Idzie w drugą stronę. Czyli jest jednak, podlecie, nie? Ja wam zrobię, żebyście mieli na pamięć. Ale dlaczego? Dlaczego? To, to dlaczego? Nie, ja tam ja muszę... W górę nie? Szybko! Ale ta, zobacz, puszka leci bardziej w tą stronę. Tak, wiesz, ci tą opóźnieniem puszka idzie. Mówię Ci, że nie ruszasz pedałami i jedziesz do góry, aż tam doleci. A złotek tak. ja ja pojedzie, ej! Chyba no, no, ja prześciął mi dałam. Ci puszkę. No. Moja żona pierwszy raz wyjeżdżała, żeby wjechać. Tu <noise> się nic nie zdarza. Ja my tu działała. Wiesz, jak przyjechałaś, to teraz... No to... Ja miałam puszkę, Czaj <śuk password> to Aj to szybciej Ej, dobrze, dobrze, <śuk Dracula> To szybciej ucieka Jaki bajer Dobre Dobra piję Muszę to opić Zrób film taki Zjedzę to A samochód temu nie jedzie Ja to, co, co? Mogę nie, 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 poczekaj, nie, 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 weź nie, jeszcze nie, w tamtą stronę nie, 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 się! nie, z z tam, z drugą z drugą nie, nie, drugą, tamtąd, tamtąd. Co? No nie, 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 się. nie, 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 się nie, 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 Ale czemu tu się tak robi? to może ona się się <grymne> Ona po prostu spadła tu jest wyżej, tu niżej nawet, widzisz? Ale popatrz, nie? No, nie? nie? Co, ona tak robi? To, to wie, na tej chwili. Tak, ale, ale... dziewczyny! To się Dobra, ja się piję. To pij! No jest, No jesteśmy no Zaszły wodę? Weźmy go tutaj. tego? Nie że to obociągnie. A ty, a ty jak się tam, to też tak. <chan mi się zakończyF2> ale trochę idzie do góry, tak? jak to mega. Dobra, nie Ciągnie, ciągnie! Ciągnie, ciągnie! Tylko ma po prostu, że trafi bez przerwy.

Zostać tu No musiał fręć jakby a jakby, jakby poszła, nie? Ja schodzę w kółko, <coughs> a na mną Dziwny, Jej, ja, wiesz, no tu, tu jest ufo zakopane pod tym. Na pewno, ja ci mówię, to jest na samym środku, tam i do tego. UFO <coughs> jest zakopane! Ej, stawię na YouTube filmik, nie? Ej, dam już tam coś... Ej, jeszcze, jeszcze, już jakiś się na tętą tę tę stronę leci. I pyśk. O kurde. I...